Witam Państwa ponownie na moim wideoblogu. Dyskusja o O F E, o reformie systemu emerytalnego toczy się nadal, wobec tego pozwolę sobie na swoje trzy grosze. A zacznę od takiego prostego objaśnienia, od czego zależy tak naprawdę wysokość naszej emerytury, bo nie do wszystkich z nas dotarło, że od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku tak na dobrą sprawę emerytury budowane są w nieco inny niż to drzewiej bywało sposób. Wysokość uzyskiwanej przez nas emerytury zależy przede wszystkim od tego, ile zgromadzimy środków na swoich indywidualnych kontach, środków budowanych w oparciu o opłacaną przez nas składkę. Składkę w zusie, pierwszy filar, i składkę w O F E, drugi filar. Oczywiście możemy mówić także i rozciągać to na trzeci filar, ale skupmy się na tych dwóch filarach, pierwszym i drugim. Czym więcej zarabiamy, tym wyższa nasza składka i tym wyższy gromadzony przez nas kapitał. No do tego nie jest bez znaczenia, jak długo pracujemy, bo czym dłużej pracujemy, tym większy uzyskujemy na swoich kontach kapitał, gromadzimy więcej środków. To, jaka będzie nasza emerytura, no zależy także jednak od tego, jak długo potencjalnie będziemy ją pobierać. A to z kolei no, zależy od tego, kiedy przejdziemy na emeryturę, w jakim wieku z jednej strony, a z drugiej, jakie jest przeciętne oczekiwanie, oczekiwane trwania, trwanie życia. Oczekiwane trwanie życia i ta różnica pomiędzy tym wiekiem przejścia na emeryturę a tym oczekiwanym trwaniem życia, zróżnicowanym, nawiasem mówiąc, bardzo wyraźnie, jeśli chodzi o płeć. Kobiety żyją zdecydowanie dłużej niż mężczyźni. No, pamiętajmy, że przechodzą na emeryturę dzisiaj w Polsce o pięć lat wcześniej, z tego ten okres, na który nalicza im się emeryturę, no, w sensie ustalenia wysokości emerytury, no, jest zdecydowanie dłuższy, z tego emerytury siłą rzeczy niższe. No, z reguły jest też tak, że ten zgromadzony przez kobiety kapitał pracują nieco krócej, często mniej zarabiają, jest zdecydowanie niższy. Stąd to zróżnicowanie emerytur, jeśli chodzi o mężczyzn i kobiety.
Najważniejsze jednak, pamiętajmy, wysokość przyszłej emerytury zależy od tego, jakie zgromadzimy środki, czyli jak dobrze zarabiamy, jak wysokie płacimy składki, jak długo to robimy. I w naszym interesie tak naprawdę jest pracować dłużej, bo jeśli pracujemy dłużej, dłużej gromadzimy środki, to na krótszy okres naliczana jest nasza emerytura w tym rozrachunkowym sensie. Warto zatem dłużej pracować po to, żeby gromadzić większe środki i rozliczać na krótszy okres potencjalnie czasu i dzięki temu mieć wyższą emeryturę. Pozdrawiam.